Niszczysz marzenia, chciałem sobie mówić, że tyle samo. No nie, no, no absolutnie nie ma takiej opcji, no ale wiesz, z drugiej strony ty nie musisz pracować tyle, co przeciętny, nie wiem, mieszkaniec Mongolii, nie?
Wiedza to potęga.
Oj, gramy na maga, co za niespodzianka. Mamy Mankrika, mamy takie, ja myślę, że to wyrzucę. To wyrzucę, to zagram w pierwszej, to w drugiej, a to w trzeciej, albo to w trzeciej, zobaczymy. Nope, mała zmiana planów. Co prawda nie do końca jestem przekonany, czy to jest dobra zmiana planów. Bo psuje mi trochę mana curve, ale z drugiej strony jemu też psuje. Powinno być gites, bo ja stracę jedną manę w następnej turze, a on stracił jedną manę już na tą kartę.
Zmiażdżę tę twoją pychę.
Tutaj się pojawia problemix, no ale to już nic nie zrobimy. No dobra, ja straciłem jedną manę, on stracił dwie many, więc ogólnie wyszedłem, powiedzmy, że na plus, tak myślę. Czy dzisiaj ciąg dalszy mądrości M K R-a? A w jakim sensie? Jak będzie jakiś temat, to się mogę pomądrzyć, ale aktualnie nie bardzo mam co mówić. Mankrik, prawda? Nie spieszy nam się chyba z tym dobieraniem, a Mankrik to zawsze dobre rzeczy. Plus też mogę z tego dobrać, albo w sumie z tego dobrać yy, Olgrę. No Westarion też tak jest. Runiczna kula szpiegula. Okay. Oka doka. Dwie dwójki. Dwie dwójki mają sens w sumie. No niech będzie.
Gwiazdy i planety mocno wciągnij ręki.
Zrobimy sobie tak. Niech będzie to. To w sumie może się całkiem nieźle skombić z Moldreshem albo z Alex. Mało to prawdopodobne, ale jest to możliwe.
Kup różdżkę, a drugą dostaniesz gratis!
Ceruzgę. Mamy dwa damage'u. Oj, mamy, mamy, komu my je damy, damy.
W tej pieczarze.
No, nie wiem. W sumie to zagranie takie trochę jakieś nijakie, nie wiem dlaczego, ale nijakie. A niech będzie. Uczę się nie mówić wydaje mi się. Nie brzmi to dobrze, a każde zdanie, które zawiera właśnie wydaje mi się, można sobie wsadzić. Yy, nie wiem. Ja tam lubię mówić, że mi się coś wydaje. Chyba że mam pewność, że mam rację. Wtedy może inna broszka czy śpiewka, ale tak normalnie to dla mnie spoko sprawa. No weź już przestań to mrożenie podawać, gościu, bo to ile można. Mhm. Sprawdźmy.
Oprowadzić cię?
Myślę, że nie będziemy chomikować tego Hero Power na kiedyś tam, tylko je po prostu rzucimy. Wydaje się być to złe. Hunter jest teraz dobry. No, zależy jaki build. Jak to zawsze. Wyśmienicie, wyśmienicie. Zabij mnie jeszcze, zanim w ogóle zrobisz questa. Ech, kurwa. Rzucenie teraz Polkelta mija się z celem raczej.
Już ja im pokażę! Kończysz ej, ale nie wszystkim naraz!
Mhm.
Zasłużyło na odpowiedzi! Oj.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Możecie szukać mocy.
Dobra, może być. Jeżeli teraz nie zginę, to jest prawdopodobne. To w następnej mam Alex. Leczę się za osiem. Może nie zginę.
Czarująca kompozycja.
No dobra, to zmieńmy trochę plan. Wypierdalaj, śmieciu.
Gwiazdy i planety! Moc na wyciągnięcie ręki! Prowadzić cię? To różdżka wybiera ciebie.
Daj. Siemandero, siemandero.
Twoje kości trafią na stos.
Czyżbyśmy mieli to wygrać? Nope.